Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Ja jestem Forever, zapraszam was do kolejnego materiału. Zastanawiam się, czy to jest pierwszy, czy jedenasty, czy jakiś to może jest Prima Aprilis. Counter-Strike dwa and Anti-Cheat. Tak w ogóle to, mój drogi widzu, nie smuć się, ponieważ w tej chwili myślę, że zostawisz łapeczkę w górę, ponieważ ponieważ już ci pokazuję, ponieważ w tym filmiku będę rozdawał strzał w głowę. Oczywiście nie w twoją głowę, tylko będę rozdawał skina, który się nazywa strzał w głowę, który nazywa się Headshot. Jest to kałaszek dwadzieścia pięć, zero dwadzieścia pięć float. Taki udało mi się wyjąć z, ze stronki C S G O Skins, także co wystarczy zrobić? Łapeczka w górę, subik, subik na kanale, <laughs> subcik, subik, subskrypcja i oczywiście komentarz, żebym mógł wśród tych komentarzy wylosować jednego farciarza, jednego gigaczada, który, e, tego skina dostanie. To tyle fajnych, e, newsów, a teraz przejdźmy do depresji. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Nie no, żartuję, depresji tutaj nie będzie, ale ostatnio też ludzie, y, na, na streamie, ludzie, z którymi gram, czasami tam ludzie jakieś na, na P P L-u właśnie mówią, że na P G S-ie czy jakieś randomy widziałem, że pisali na czacie, że Valve, Valve A I Anti-Cheat. A I. A I!
Valve A I anti-cheat.
Dokładnie. Natknąłem się na ten Reddit i przy okazji na ten filmik. Valve is working of, on a new anti-cheat update. Teraz słuchajcie, to jest wycinek całego tego podcastu, który znalazłem, który znalazłem tutaj. Zgubiła mi się zakładka. Jest to właśnie cały tutaj, e, podcast o, e, właśnie, mm, że anti-cheat i mówi, jest to rozmowa z jednym z devów, że anti-cheat jest valve'owskim numerem jeden, jeśli chodzi o priorytety. Słuchaj to dalej. Musiałem to jeszcze raz, y, podpuścić, bo, bo strasznie cicho chyba.
Okay.
Um, the anti-cheat is their number one priority at the moment.
This, this,
Is and I can't go deeper than that because they can't go deeper than that because it's
that's also the impression that I got.
Nie można jakby wejść głębiej, ponieważ Valve nie wchodzi też w to głębiej, w sensie nie chce za bardzo informować.
anti-cheat and it's extremely secretive. But the anti-cheat is, is obviously a very high priority for them.
I also got the impression John McDonald is a real person.
Um, from the conversations.
Tak, no i właśnie tutaj jest, no to tego Johna McDonalda to sobie olejmy, ale jest tutaj właśnie, że devowie Counter-Strike'a pracują nad nowym systemem. Mamy tutaj właśnie Suspicious Hits, Odds, Threshold, jakby takie podejrzane trafienia. Możliwe, że chodzi właśnie coś pod wpływem właśnie aima, pod wpływem też wallhacka, typu właśnie skany, player radius, czyli właśnie jakby promień gracza. Nie wiem tak naprawdę o co, o co tutaj może, e, może chodzić. I tam akurat była właśnie rozmowa Mosesa z Spongy, którego myślę, że dobrze znacie. I ja właśnie gadali właśnie z jednym z devów Valve'a na Majorze, bo okazało się, że właśnie na tym evencie gościu był. Czy ten wpis to jest taki, wiecie, taki, że słuchajcie, ludzie, wiemy, że jesteście wkurzeni, dajcie nam jeszcze pięć lat, nie żartuję oczywiście, ale dajcie czas, bo obecnie faktycznie ten C S dwa jest agrywalny. Ci, którzy nie mają Faceita, nie mają co, co tak, tak naprawdę, co tak naprawdę robić w tej grze. Mówiąc o tym, co mają, że nie mają co robić aktualnie w grze, to tryb Premier jest agrywalny, jest niegrywalny. Tego gówna się nie da po prostu, moi drodzy, nie da się, moi drodzy, po prostu grać. Jak myślicie, czemu top osiemnaście zniknęło? Tutaj, gdzie mamy akurat chyba dziewiętnaście czy tam dwadzieścia jeden, nie chcę mi się teraz liczyć, ale zobaczcie, że w tak małym zakresie od dziewiętnastu tam dalej, tutaj powinno być gdzieś trzydzieści parę, a mamy dwieście sześćdziesiąt cztery. Wszystko zostało wywalone, zostało zbanowane. Turniejowych też już nie chce mi się tej, tej serii nagrywać. Nie mam tak naprawdę motywacji. Jaką motywacją jest tryhardowanie na cheaterów albo tryhardowanie z, z ludźmi, którzy albo grają bez rąk, albo, albo grają casualowo, albo grają bez słuchawek, bez dźwięku, albo grają na głośnikach, gdzie głośnik jest jeden gdzieś w jednym pokoju, drugi w kuchni, trzeci na zewnątrz w ogródku. I nawet jak przytryhardujecie, no to najwyższą rangę, jaką możecie, można zrobić, to chyba jest Gold trzy. A obecnie, tak jak już nagrywałem, nie ma w ogóle globala. A jeśli wbijecie wyższą rangę, to im wyżej w randze, im bliżej globala, tym więcej cheaterów. I ta seria od zera do globala nie ma absolutnie żadnego, żadnego sensu. Jeśli to naprawią i będzie kiedyś ten anty-cheat, wrócimy do tego. Wrócimy też możliwe, że do premier będziemy grindować do tego czerwonego ratingu, ponieważ złoty możliwe, że będzie ciężko wbić. Aczkolwiek nie ukrywam, że będą wtedy na pewno większe szanse niż obecnie, żeby zdobyć legalnie, bo Większość ludzi powyżej dwudziestu, dwudziestu tysięcy, dwudziestu, tym bardziej pięciu tysięcy to są cheaterzy. No zresztą oglądaliście też filmik Anomali, Anomaliego, gdzie stwierdził, że on w ogóle jakby, znaczy nie jakby, po prostu on w ogóle odchodzi od, C, od C S A. Nie chce mu się grać, nie chce mu się nagrywać, nie ma żadnego kontentu. Jedyny kontent, jaki obecnie jest, oprócz faceitów, jakichś tam, wiecie, poradników dla ludzi, którzy faktycznie, powiedzmy, grają tylko faceity, albo jakieś bardzo low-tierowe ratingi Premier, gdzie do tych dziesięciu tysięcy, i zgadzam się z Anomaliem, że do dziesięciu tysięcy może nie tyle, że nie ma w ogóle cheaterów, ale im niższy rating, tym większe prawdopodobieństwo, że będziecie mieli czystych ludzi w teamie. Nie takich czystych, że się, że się myją i się nie pocą, tylko po prostu czystych, że nie będzie, nie będzie latał gości odpalony, nie będzie latał na jakimś tam wallhacku, nie będzie za jednym strzałem wywalał pięciu pocisków z A W P, czy nie będzie Negewa opróżniał, przepraszam, nie będzie Negewa opróżniał w dwie trzy sekundy całego magazynku. I tam będziecie mogli fak- faktycznie sobie rozegrać jakieś normalne, normalne mecze. Bo obecnie, tak jak widziałem po znajomych, że sporo osób albo poznikały im ratingi, albo ten rating w ogóle spadł strasznie nisko. To jest rating śmiercionośny. Na tym to już jest po prostu haks za haksem. I to jest, moi drodzy, no, tragedia, to jest smutne. I trzy miesiące temu był też taki post na Reddicie, gdzie Valve jakby zapytało graczy, czy chcą e, Intrusive. Intrusive, czyli taki, taki chamski, nagabujący anti-cheat. O, nawet jest teraz po, natrętny, bo tego słowa mi zabrakło. Jest taki natrętny, chamski domofon. Chyba Valve. Z anti-cheatem chyba. Słuchajcie, tak <laughs> czytam sobie akurat e, te posty. E, ludzie boją, baliby się takiego, wiecie, natrętnego anti-cheata, który, jak e, czytałem sobie, działa, powinny działać właśnie na ten kernel level anti-cheat. I kernel level anti-cheat driver to jest właśnie taki software, taki program, który jakby działa na samym jakby jądrze waszego systemu operacyjnego, który inaczej mówiąc jest to najniższa jakby warstwa systemu operacyjnego. I tutaj na tym kernelu działa między innymi właśnie kilka takich najbardziej popularnych, typu właśnie ten Easy Anti-Cheat, e, Punkbuster, BattlEye, nProtect Game Guard, e, Cinch Code trzy, właśnie ten Easy Anti-Cheat, o którym właśnie wspominałem wcześniej.
U C S, C S G O napisali właśnie, że e, tutaj for the sake of e, completeness we also included e, S A S and Faceit implementation. Still it should be noted that these are not used by the developers. Właśnie one nie, nie są używane przez deweloperów, przez Valve. E, ale są używane jakby w celu takiej mm, competitive, w celu takich y, zagadnień turniejowych i tak dalej. Nie wiem, jak, jak to wam akurat y, przetłumaczyć. Ale możliwe, że chodziło Valve o to, żeby ten był intrusive, żeby działał właśnie na takim kernel, kernel level mm, poziomie. Ale ludzie tutaj naz nazwani przez kilku tam użytkowników obsrajmajtkami myślą, że e, tutaj właśnie, if I was I wouldn't want to risk multi-billion dollar skin market being exposed to a vulnerability in an intrusive anti-cheat. Jeśli byłby ten anti-cheat, no to ludzie jako Valve baliby się o, o rynek skinów. Możliwe, że chodziło właśnie im o to, że będą mieli wtedy, wiecie, dostęp do jakby do, do systemów, może do, do haseł i tak dalej, wiecie, Steam, Steam Guard, A P I K, A P I key i tak dalej, wtedy, wiecie, te trade'y, scamy i tak dalej. I tak dalej. Ale znalazłem tutaj właśnie e, taką odpowiedź, że e, czy mogliby wytłumaczyć po prostu, jak, e, jak taki natrętny anti-cheat wpłynąłby na rynek skinów. I tutaj właśnie ktoś, kto niby się zna, szczerze, że tak naprawdę nie byłoby żadnego e, znaczenia. I tutaj właśnie, że ludzie traktują e, Administrator Access, czyli no wiecie, tak jakby dostęp administratora jako, już wiem, przeczytam sobie to jeszcze raz, że ludzie już traktują jakby dostęp administratora jako coś, co może wejść jakby w taką jakby tarczę ochronną przez, przeciw wirusom, które niszczą właśnie życie użytkownikom, ale wszystko tak naprawdę, na czym zależy wam na, na, na kompie, w przeglądarce i tak dalej, leci w trybie użytkownika. To jest najmniej privileged, czyli najmniej uprzywilejowanym trybie. I właśnie gdzie loginy, cookie, pliki cookies i tak dalej w przeglądarce są właśnie w trybie tym użytkownika. Access permission for all of your personal files, czy właśnie do wszystkich waszych tak jakby prywatnych plików, folderów też jest jako ten user mode. Jakiś właśnie haxor, haxior przejmuje kontrolę nad waszą klawiaturą i myszką, też jest właśnie to jako user mode. I właśnie user mode programs can't interact with privileged processes like your task manager. Czyli właśnie te programy, które działają w trybie użytkownika, nie mogą wchodzić w interakcję właśnie typu was ten, ten task manager, czyli ten menadżer zadań i, i tak dalej, ale mogą w sumie robić wszystko inne. I tutaj kolejna też wypowiedź jednego z ludzi, że natrętny anti-cheat ma dużo mocy nad waszym komputerem, że anti-cheat, że deweloperzy anti-cheatów właśnie mogą robić błędy i wtedy tak jakby każdy haker będzie miał dostęp do, do waszego komputera poprzez właśnie ten software anti-cheatowski. No i jak tutaj napisał jeden z użytkowników, że to jest serwis w Windowsie, koleżko. Jeśli chcesz to wyłączyć, po prostu wyłączasz serwis, który staje się bezsilny. Znalazłem z powrotem ten komentarz, bo yy, zniknął mi. Właśnie, nie wiem dlaczego wy takie pecetowe nuby jesteście tak, yy, że tak się boicie. Możliwe, że jesteście cheaterami. Tak samo tutaj też gościu napisał, yy, tak, daj, dajmy różnym tam firmom deweloperskim yy, dawać takie natrętne, natrętne programy, natrętny software na nasze urządzenia i o, znalazłem cheatera, koledzy. Dajcie znać w ogóle, czy uważacie, czy faktycznie taki, ja, ja się na tym kompletnie nie znam, ale dajcie znać, czy faktycznie, czy taki software, yy, bo nie wiem tak naprawdę, kto tutaj mówi, kto ma, kto ma rację, kto nie. Czy taki program mógłby po prostu wejść faktycznie w posiadanie jakiegoś faktycznie hakera, który mógłby zrobić nam jakieś kuku na komputerze, konto bankowe i tak dalej, dane, przeglądarki, hasła wszystkie. Nawet jak macie na przykład, nie wiem, Kasperskiego Password Manager, czy on też wtedy miałby dostęp tak jakby do bazy danych, yy, haseł, do wszystkiego, do, do stron, do karty kredytowej, tam wszystkie właśnie te numery, kody i tak dalej. Czy to jest tak, jak faktycznie ludzie piszą, że to jest bullshit, że to jest właśnie serwis, że jeśli nie chcielibyśmy, żeby to działało w tle, no to po prostu to wyłączamy. I możliwe, że jeśli faktycznie byśmy to wyłączyli, no to wtedy na przykład nie można byłoby grać w C S A, gdzie jest, są te serwery chronione właśnie przez ten system V A C. Bo obecnie system V A C jest dead. Nie ma go, nul, finito. Czy oni też wprowadzili ten exploit, gdzie można było używać S V Cheats na serwerach, czy na matchmakingu, czy nawet na Faceicie, gdzie nagrywałem właśnie film o tym, że ludzie podostawali bany na dwa lata. Czy oni to zrobili specjalnie, żeby uczyć tego ich A I rozpoznawania, co ludzie używają, czy używają jakiś komend, czy używają jakichś programów w tle, czy mają jakieś, nie wiem, dzikie zachowania, czy używają nawet cheatów, które są w przeglądarce i można tak naprawdę też z nich korzystać, a jedyne co, co wtedy działa w tle, no to nie wiem, Google Chrome, czy Firefox, czy jakaś inna, czy nawet może tutaj nakładka Steam jest jakiś tam, wiecie, teraz odpaliłem nakładkę Steam, której wy nie, nie widzicie i teraz zamknąłem.
Czy tam odpalacie sobie cheaty, bo też są właśnie cheaty takie, takie w przeglądarkach, jak ktoś tam mi kiedyś yy, pokazywał jakieś różnego rodzaju przykłady i faktycznie nie widać wtedy, że jakiś program działa w tle. Także jeśli faktycznie, bo dużo jest tych postów, tam miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące temu z końca dwudziestego trzeciego roku, że Valve faktycznie pracuje nad tym e, anty-cheatem i to będzie właśnie ten A I anti-cheat, że sztuczna inteligencja będzie mm, sprawowała pieczę nad nami, nad graczami, na serwerach społeczności, na skrzydłowym, właśnie ten uproszczony wyścig zbrojeń, turniejowy przede wszystkim i przede wszystkim właśnie te premiery, gdzie sezon pierwszy w dalszym ciągu trwa i myślę, że sezon pierwszy będzie trwał do momentu, aż możliwe, że ten anti-cheat wypuszczą, ponieważ jaki jest sens kończyć sezon pierwszy i zaczynać sezon drugi, gdzie będzie i tak to samo, potem sezon trzeci znowu będzie to samo, potem sezon czwarty znowu będzie to samo i ludzie stwierdzą, że no nie ma sensu dalej grać tych premier, że z sezonu na sezon jest co i rusz to samo, ale zwróćcie uwagę, że jeśli faktycznie będzie jakiś update, gdzie pierwszy sezon zostanie zamknięty, dadzą tam możliwe, że jakieś statystyki, że w pierwszym sezonie, że o, mamy dzisiaj zajebisty update dla was, ludziska kochani, bardzo was kochamy, szanujemy was, wasz czas i wasze poświęcenie, jeśli chodzi o granie w najlepszy shooter na świecie, czyli Counter-Strike dwa. Ja jako Gabe Newell mianuję wszystkich legitnych graczy taką oto odznaką i dostajecie taką wyjebaną odznakę, taką wal, taki Valve anti-cheat, że fakt, że to jest gościu, który nigdy nie haksował, jest zajebisty, dostajecie jeszcze, nie no, po, po Dragon Lorku to wiecie, to, to trochę za, za dużo, ale tak Gungnira takiego albo Hola, nie no, żartuję. Ale że pierwszy sezon to był taki, żeby sprawdzić, ile ludzi faktycznie skusi C S dwa do cheatowania i wszystkim mówimy papa i teraz w piku <laughs> graczy będzie nie tysiąc, nie milion pięćset tysięcy, tylko możliwe, że pięćset tysięcy, że faktycznie ten milion to ciekawe właśnie, czy z tego piku, gdzie ludzie mieli, gdzie tam było w piku chyba półtora miliona, czy faktycznie ten milion, tak rzuciłem, wiecie, na, na rybkę, że ten milion to faktycznie będą ludzie zbanowani. Szczerze już wolałbym, żeby C S dwa nie był w takim, wiecie, piku aktywnych graczy, żeby to nie biło tam milionów. Wolałbym, żeby nawet miało trzysta tysięcy graczy, pięćset tysięcy. W dupie to mam, aby wszyscy byli legitni, nie byli odpaleni. Wydaje mi się, że wtedy większość ludzi by wróciło. Możliwe, że zaczęłoby, wiecie, nawet inwestować w grę. Wiedzieliby, że kurde, no kupiłem skina, zajebiście nim się gra, zagram dziesięć, dwadzieścia meczy, kurde, gra mi się zajebiście, zagram kolejne dwadzieścia meczy, a nie, że o, kupiłem skin, otworzyłem skrzynki, ale zajebisty skin i wchodzisz do meczu i dostajesz bombę z respa na, na respa. No i ludzie po prostu sprzedają, sprzedają skiny, mają kasę na Steamie i kupują sobie po prostu inne gierki, a C S dwa jest, bo jest, albo jest na, w bibliotece Steam, albo został usunięty. Dajcie znać, moi drodzy, co o tym sądzicie. E, przypominam właśnie o jeszcze giveawayu właśnie na, na tego skinka. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się, cześć.